Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Dzisiaj mam dla Was ostrzałkę Lansky TurnBox, a jest to naprawdę bardzo fajna ostrzałka, a ten film robię po to, żeby powiedzieć Wam, dlaczego jest tak dobra. A zacznijmy od samych rozmiarów tej ostrzałki. Nie jest jakoś szczególnie duża, jak na taką ostrzałkę z podstawką, dzięki której będziemy mogli łatwiej utrzymać kąt. Jest takich dość kompaktowych rozmiarów. Wydaje mi się, że spokojnie można sobie przynosić w jakimś plecaku. A oczywiście w domu też nie zajmuje dużo miejsca, możemy sobie włożyć ją do szuflady albo nawet położyć gdzieś na wierzchu, bo jest naprawdę fajnie wykonana. Całość jest drewniana, ładnie polakierowana i taka gładziutka w dotyku, więc spokojnie jakość wykonania jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, a to ten czarny wkręt, który może nie tyle razi mnie estetycznie, bo akurat nie jestem aż tak bardzo perfekcjonistą, więc okej, może być. Natomiast mam swoje inne wady, które troszkę bardziej denerwują. Jeżeli troszkę pracujemy tą klapką i otwieramy, wyciągamy, wkładamy te pręty, albo się dokręca, albo wykręca. I jeżeli się wykręci, klapka nam odstaje, jeżeli za bardzo się dokręci, to bardzo ciężko jest ją ruszyć. A troszkę słabe rozwiązanie, mogli się trochę bardziej postarać, natomiast całościowo jakość jest na tyle fajna, że jestem w stanie to wybaczyć. Przejdźmy już do samego sedna tej ostrzałki, czyli do prętów ostrzących. Wyjmę wszystkie, żeby wam pokazać. One siedzą w takich otworach. No i teraz tak. Co my tutaj mamy? Takie szaro-brązowe pręty, które służą do takiego wstępnego ostrzenia, chociaż tak naprawdę i tak mają bardzo, bardzo taką delikatną gradację, że właściwie spokojnie moglibyśmy ostrzyć tylko na tych. Natomiast zaraz opowiem wam o tamtych. Ten, jeżeli nożyk nie idzie przez kartkę, jeżeli oczywiście też nie goli, ale raczej nie idzie przez kartkę, to najpierw jedziecie sobie na tych. Zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Może to odłożę sobie na chwilę na bok. A powiedzmy, oczywiście w tej podstawce mamy dwa kąty ostrzenia. Jeden to 25 stopni. Wygląda to w ten sposób. A drugi to ten bardziej popularny kąt 20 stopni, który wygląda w ten sposób. A całość troszkę się rusza, natomiast kompletnie nie jest to żadną przeszkodą, w niczym praktycznie to nie przeszkadza, więc nie ma problemu. Ostrzenie wygląda w ten sposób. Przepraszam, jeżeli będę to robił jakoś nie do końca dobrze, a natomiast zza kamery ciężko troszkę jest to ogarnąć. Ostrzenie wygląda w ten sposób. Musimy się starać, żeby doostrzać też czubek noża.
I nożem musimy trzymać kąt 90 stopni względem tej podstawki. A trzeba też trochę uważać, żeby nie dziabać w tą podstawkę nożem za każdym razem, jeżeli zjeżdżamy. Ok, teraz z drugiej strony. Bardzo proste, łatwe. A jeżeli chodzi o krawędź tnącą, wygląda w ten sposób. Myślę, że jest tutaj ostrość. A tak wygląda krawędź tnąca po przejechaniu na tej średniej gradacji. Teraz oczywiście wyjmujemy sobie te pręty i wkładamy te białe. A trochę trudno się to robi zza kamery, natomiast wydaje mi się, że nożyk i tak jest podostrzony. Sprawdźmy sobie to na kartce, którą sobie tutaj przygotowałem. Jak widzicie, nożyk idzie przez kartkę dość gładko. A gdybym miał normalną pozycję ostrzenia, oczywiście można wyostrzyć nożyk tak, żeby golił i żeby bez jakiegokolwiek zająknięcia przeszedł przez całolutką kartkę, więc naprawdę ostrzałka robi robotę i robi ją naprawdę dobrze. Jedyne jeszcze, co miałbym wam chyba do powiedzenia, to cena, o której nie wspomniałem. Ostrzałka kosztuje około 80 zł. Jest to naprawdę bardzo mało za tak dobrą ostrzałkę, która w dodatku jest taka ładna i fajnie wykonana z dobrych materiałów. W 100% polecam. Ja jej nie kupiłem, dostałem ją od mojego chrzestnego ze Słowacji, za co mu jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, bo to jest naprawdę bardzo dobry sprzęt, który spisał się już trochę noży na nie ostrzyłem, ten scyzoryk, a Sanrenmu 710, a Snubiego przed tym, jak wyleciał w świat, tak żeby oczywiście szedł przez kartkę, przecież każdy nożyk musi od nowości iść przez kartkę, dlatego właśnie tak go wyostrzyłem. Podsumowując, bardzo fajna ostrzałka za poniżej, dużo poniżej 100 zł, bo kosztuje około 80, a w 100% polecam. Jeszcze o czym chciałbym wam powiedzieć, jeżeli ostrzycie noże, to na tych prętach białych, jak i tych szaro-brązowych pojawiają się takie ślady. Nie wiem, czy uda mi się złapać na to ostrość i wam to pokazać. Mam bardzo fajny sposób na pozbywanie się tych śladów. Jeżeli znajdę jeszcze trochę czasu, to na pewno nagram to, żeby się z wami podzielić, w jaki sposób szybko, łatwo usuwać takie ślady po ostrzeniu. A to tyle. Tak jak zawsze pamiętajcie, żeby wpadać na mojego Facebooka, lajkować, komentować. No i tak jak zawsze, trzymajcie się.